Zaklinam czas i znów kobiety to dziewczyny. Już nie toczą się. Wspomnienie w prawdę się zamienia i twój radosny słyszę śmiech.
Będą ostre wiersze, ponieważ pochodzą z kalendarza Pośmiewiska, kalendarza na dwa tysiące piętnasty rok. Reklama na targach książki. Już będzie można dostać kalendarz Pośmiewiska. Pośmiewiska mówią o takich zjawiskach internetowych, medialnych.
Czy Państwo jeszcze mają jakieś pieniądze?
No ja <clears throat> chętnie, nawet dziesięć, ale bym prosił o dedykację dla mojej mamy, która jest chora bardzo i niestety nie mogła przyjść.
O, bardzo prosimy. Ale to z największą przyjemnością to będzie. Najbardziej. To znaczy to na tym banknocie mamy, tak? To do zwrotu będzie dobrze, nie będzie.
Mam nadzieję, że będzie można kupić.
Nie, no to ty, ty nie. Nie, dedykacja będzie i banknot będzie do zwrotu. Przecież my potem, my żartujemy, przecież my to oddajemy potem te pieniądze. Ludzie, no. Nie, to będzie, oczywiście.
Danuta.
Pani Danusi napiszemy na, nawet na, na tekście wiersza. Może, może nie ten wiersz, ten poprzedni dla mamy. Jakiś, jakiś inny. Bardzo dziękujemy. No widzicie Państwo, no. dziesięć złotych, no. Nie wstyd wam? Nie wiem, to są studenci, uczniowie, to wiesz, no.
Tak, to jest studencki festiwal.
Tak, to studencki festiwal piosenki, to wiesz. Państwo liczą, że my coś sypniemy ze sceny.
No ale dziesięć złotych tak czy owak jest, więc można czytać. Yy, z dedykacją oczywiście dla pani mamy, pana mamy, przepraszam, dla pani mamy, to dla pana mamy. Wiadomo o co chodzi. Reklama. Jestem głupi. Uwierzyłem niewinnej reklamie. Nie wiedziałem, że to bliskim całe życie złamie. Produkt niby taki zdrowy, bez ubocznych skutków. Teraz gryzie się rodzina pogrążona w smutku. Własny dziadek mnie poprosił. Od losu koleje, kup mi wiagry, bo się babka nocą ze mnie śmieje. Więc kupiłem w ramach żartu w setne urodziny. Babcia dziadka pogoniła, poszukał dziewczyny. Już reklama taka wiagry z dziadkiem w necie leci. Dobił setki, poszedł w miasto i narobił dzieci.
Śmieję się, gdy jest mi źle, bo tylko śmiechem warto zarazić się. Śmieję się, gdy jest mi źle, bo tylko śmiechem warto zarazić się. Śmieję się, gdy jest mi źle, bo tylko śmiechem warto zarazić się.